Czyli albo egoizm, albo, prawda, pycha. To też jest zgubne. Jedno i drugie jest autodestrukcyjne, tak? I to nie jest na jakimś tym, to jest po prostu, wiemy, że można by dużo tutaj przykładów świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, kiedy ona to zrozumiała, prawda, jak, jak, jaką ona była krnąbrną dziewczynką, jak w Boże Narodzenie dopiero to zrozumiała. To była wielka łaska, że ona to zrozumiała. I tak samo dla nas to poczucie wartości, ono jest ważne, żebyśmy wiedzieli, to święta Teresa zapisywała w swoim zeszycie, że Jezus chciał stworzyć wielkich świętych, których można porównać do lilii i do róż, ale stworzył również mniejszych i tych, którzy muszą się zadowolić tym, że są stokrotkami i fiołkami. Każdy z nas ma radować oczy dobrego Boga. Najważniejsze, żebyśmy pełnili Jego wolę i na byciu tym, czym On chce, żebyśmy byli. To jest odkrycie powołania. Bo jeśli człowiek odkrywa, że jest dzieckiem Boga, to to jest niesamowita wielkość. To jest, to jest ta godność, którą syn marnotrawny odkrył po wielkim upadku. Jeśli my to odkryjemy wcześniej, to nie musimy przechodzić tej, tej traumy marnotrawnego syna. Albo tego syna, który, prawda, został przy ojcu, ale ciągle, prawda, się go bał. Miał taki przed nim strach. Bóg pragnie jedynie miłości. Wszystkie nasze czyny i trudy, choćby były możliwie największe, niczym są przed Bogiem. Dla siebie bowiem Bóg nic z tego nie pragnie, gdyż niczego nie potrzebuje. I, i to jest właśnie takie ważne, żeby było w nas to pragnienie bycia tym, czym On chce, abym ja był. To jest najważniejsze moje powołanie. To jest to właśnie poczucie wartości. I wtedy ta praca może pójść dalej. Czyli pierwsze jest to poczucie wartości. Drugie, jak mówi święta Teresa od Dzieciątka Jezus, to jest aktywne przyjęcie daru zdrowia. Zobaczcie, jak my nieraz, to nie chodzi o takie popularne, że się rozczulamy nad sobą, czy poświęcamy, pedantyczni jesteśmy i dużo poświęcamy sobie jakoś uwagi. Tylko każdy z nas ma ograniczenia. Z wiekiem one są coraz większe. I przyjęcie takiego zdrowia, jakie jest, to jest też wielka łaska. Zrozumienie, zrozumienie tego. I Tutaj można powiedzieć, że zdrowie jest stanem pewnego dobrego samopoczucia fizycznego, psychicznego, socjalnego, tak podaje jakaś tam, prawda, Światowa Organizacja Zdrowia, ale to nie jest najistotniejsze. Aktywność, praca, wszystko ma wpływ na zdrowie. Stres, niszczenie systemu odpornościowego, wszystko to, ale najważniejsze w tym przyjęciu swojego zdrowia to jest medytacja. Człowiek, który nie medytuje, który nie nawiązuje relacji z Panem Bogiem, on ma tego zdrowia najmniej. Bo medytacja czy modlitwa, bo najpiękniejszy człowiek, najzdrowszy człowiek to jest ten, który się modli, który ma relację ze Stwórcą. Czyli zdrowie się wiąże tak naprawdę, ja mogę to zdrowie mieć, kiedy potrafię się oderwać od pracy, potrafię się oderwać od rozrywki, od różnych rzeczy, żeby nawiązać to, po co zostałem stworzony, odkryć tą tajemnicę w sobie. I medytacja, tutaj podkreśla Teresa od Dzieciątka Jezus, bo tak samo są ważne związki z przyjaciółmi, altruizm, że pomagamy innym, ale jeszcze ważniejsza jest medytacja. Jeżdżę do sióstr Matki Teresy z Kalkuty i tam są bezdomni. Te siostry, one, prawda, kąpią ich, karmią, gotują obiady i wszystko inne, ubierają, ale najważniejsze, też mieszkają tam u nich na tej Poborzańskiej trzydzieści trzy, najważniejsze co jest, to te siostry godzinę przed wyjściem medytują i godzinę po powrocie od tych bezdomnych tak samo medytują. To wtedy one mają tą zdolność, prawda, nie żyję ja, żyje we mnie Chrystus, tak? I ja widzę wtedy Chrystusa w tym człowieku potrzebującym. E, mm, e, Matka Teresa z Kalkuty powiedziała, że cała Ewangelia zawiera się w jednej dłoni. Co uczyniłeś drugiemu, mnie uczyniłeś. Te proste słowa, tak? Jezus, On, z tego będziemy, to jest egzamin, tak? Czyli będziemy, maturzysta nie zna pytań, ale my, chrześcijanie, znamy, tak? Będziemy zdawać egzamin z miłości. I to jest taki bardzo ważny konkret. Dlatego to zdrowie, takie jakie je mamy, ono jest najlepsze, żeby osiągnąć tak świętość. I jeszcze tutaj jest taki wa- ważna rzecz, trzecia, bo w ogóle cała ta strategia rozwoju każdego człowieka, ona się dzieli jakby na pięć takich charakterystycznych rzeczy, jakby pięć ran Pana Jezusa. Trzeci to jest takie mistrzostwo w sztuce myślenia. Czyli co, o co tutaj chodzi, tak? Taki wybór centrum mojej uwagi. Co jest takim moim no, tematem przewodnim, taką myślą przewodnią. Żeby dostrzec też w drugim człowieku, skoncentrować się na jego zaletach, a nie na tym, co mnie od razu poraża, co mnie, prawda, od tej osoby jakoś tak negatywnie oddziela. Żeby właśnie mieć takie na wydarzeniach tych pozytywnych, na tych wartościach takich, które są, bo nasz umysł, tak podaje tutaj, on ma taką zdolność, że może otrzymać sto dwadzieścia sześć jednostek informacji na sekundę. To jest strasznie dużo, tak? Wydaje się. Czynność słuchania głosu lub rozmowy to jest czterdzieści jednostek. osiemdziesiąt sześć obserwacja, tak? Rozmówcy, myślenia. I umysł ludzki jest taki jak, jakby ekran, tak? On wszystko, no, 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 wszystko, oczy, wszystko pracuje, tak? I to, to, to jest takie istotne, żeby, że nie możemy wszystkiego zakomunikować, jak z kimś rozmawiamy, ale ważne jest, żeby mieć taką... Święta Teresa, ona podkreśla, żeby mieć myśl o tym, kogo się kocha. To jest takie ważne w tym centrum uwagi. I czwarta rzecz to jest taka, o której musimy tutaj powiedzieć sobie, ona się nazywa wolność emocjonalna. O co chodzi w tej wolności emocjonalnej? Tutaj jest taki przykład podany Frankla, który przebywał w obozie koncentracyjnym i on miał taką w sobie, odkrył wolność wewnętrzną. Są sytuacje, których my nie możemy zmienić. Są ludzie, których my nie zmienimy. Jest pełno zawsze do nawrócenia. Ja mogę tylko siebie jednego, tak, zmienić. Moje nastawienie. Ale nie zmienię, prawda, ani otoczenia, ani tego obozu, ani, prawda, tej, tej sytuacji. I to jest ważne. Jeśli ktoś z Was oglądał taki film October Baby, dziewczyna idzie przez całą Amerykę, żeby znaleźć swoją matkę. Dla niej to jest takie ważne. I ona wie, że była niekochana, bo matka dokonała aborcji. Kiedy znajduje pielęgniarkę, która mówi, że gdzie ta matka mieszka i dowiaduje się, że ona jest prokuratorem.
I ma swoją kancelarię i wydaje się, że swoje nowe życie. Ona przychodzi do niej, bo ona chce być zaakceptowana i ta matka drugi raz ją odrzuca. Nie chce jej. Mówi, jak pani jest w jakiejś sprawie, proszę powiedzieć. Ja, moja kancelaria się tym nie zajmuje. Nie chcę przyjąć do wiadomości, że ona jest tym dzieckiem, które ona abortowała. I dla tej dziewczyny to jest najstraszniejsza rzecz, że dwa razy w życiu ona widzi, że jest niechciana. Nie, nie dostrzega tego, prawda, że jej rodzice adopcyjni ją strasznie kochają, że no, dla nich jest największym skarbem, tylko widzi to, co jest negatywne. I dopiero ksiądz w kościele, gdzie ona idzie do kościoła, bo chce się dowiedzieć, gdzie była ochrzczona, i tam ksiądz jej tłumaczy jedną rzecz, że zobacz, w jednym z listów święty Paweł napisał, że w Chrystusie nam wszystkim zostało wybaczone. Wybacz jej. I ona idzie, prawda, wdziera się do tego jej biura i tylko jej pisze kartkę, wybaczam ci. I wtedy ona staje się wolna. Człowiek staje się wolny, kiedy umie wybaczyć. I to jest właśnie to chrześcijaństwo. I ta wolność emocjonalna, ona jest ważna, bo zobaczmy, jak my często osądzamy, tak, innych.